Zapraszam Was na film, w którym obejrzycie kilka przygód, które Karol przeżył pewnego dnia w szkole.
Cześć, Karolu. A co ty masz na głowie?
A to wiesz, mama, ja zaraz mamie wszystko opowiem, tylko usiądziemy.
Poczekaj, odbiorę ci.
Bo ja muszę wszystko. Wiesz, mama, z tym kaskiem to jest długa opowieść, ale ja ci na razie powiem, jak było rano.
Karol, bądź ostrożny, uważaj na światła. Bądź ostrożny, nie bierz nic od obcych.
Idę sobie na przejściu, no i patrzę tak, no już za chwilę 8:00 i muszę iść do szkoły.
Karol, co ty robisz? Wracaj!
Ten głos taki jakby, to mówił, że ja zrobiłem źle, że ja muszę być bardziej ostrożny, no to było bardzo dziwne. Idę dalej. A tam jest coś takiego, czerwone światło. No to ja na to nie patrzę, lecę.
Mogłeś wejść na czerwonym świetle. Przecież tylko refleks i opanowanie tego kierowcy uratowały ci zdrowie, a może nawet życie. Czy naprawdę nie wiedziałeś, że wejść można na przejście tylko wtedy, kiedy pali się przed tobą zielone światło? Spójrz. W tej chwili pali się światło czerwone. Nie masz prawa wejść na jezdnię.
Kiedy nie ma światła na przejściu, to trzeba się oglądać w różne strony.
Potem jak już jestem w szkole, idę, no i dzieje się coś takiego. Jest tłum w szatni, biegnę, chcę wejść, przepychamy się wszyscy. No i tak, ja idę, no i szturcham kolegę.
Biegniesz, rozpychasz się łokciami, popychasz, nie zwracasz uwagi na innych. Karol, zobacz, zobacz, on jest mniejszy.
Naprawdę bardzo dziwna przygoda. Aż trudno uwierzyć, że takie coś ci się mogło przydarzyć.
A najdziwniejsze było to, że tylko ja go widziałem.
No to przynajmniej tak jakbyś ducha zobaczył.
No dosłownie, bo ja rozmawiałem, widziałem kogoś, oni nikogo nie widzieli, no i teraz co ja robię?
Trzeba mniejszych przepuścić, żeby weszli, albo ten, kto ma lekcję, to żeby pierwszy weszedł. I nie wolno na przykład pukać do drzwi i uciekać.
No ale teraz patrz, jest dzwonek na lekcję. Ja prędko biegnę.
Ich było tylko dwóch. To by doszło do tego wypadku? Nie, raczej nie. Tam było całe mnóstwo dzieci. Nie można tracić rozsądku wtedy, kiedy się jest w grupie. Nie można zachowywać się jak w stadzie. Nie można lecieć, nie można biec hurmem, nie można deptać po innych, nie można się rozpychać, nie można tracić rozsądku. Nie można tracić rozsądku.
Co mama, ja myślę, że ta osoba to jednak było taki jakby dobry duch, który mówi mi cały czas, że ja mam być dobry, że ja mam pomagać wszystkim.
Czyli tak jakby ta osoba ostrzegała cię przed każdym niebezpieczeństwem.
Ale patrz, teraz chłopcy sobie grają piłką na holu.
No i proszę, mamy nieszczęście. Dlaczego dopuściłeś do gry piłką na szkolnym korytarzu? No dlaczego nie zaproponowałeś kolegom gry na boisku?
Można grać w szkole w piłkę, bo może to spowodować jakiś wypadek, a poza tym do tego jest boisko szkolne.
Nie słuchają się nauczycielek. Dzisiaj na przykład zauważyłem, że taka dziewczyna szła w czapce, to jej nauczycielka mówiła, że ma zdjąć czapkę, to zdjęła i po chwili z powrotem ją założyła.
Był tam chłopak, no i grali mecza. No i pili, tam chłopak pił soczek.
Zobaczcie, co on robi. No i widzicie?
I to było niesamowite, bo gdy wszyscy podeszli tam pod bramkę przeciwnika, to jeden z bramkarzy zaczął się po prostu wieszać na poprzeczce. Się dzieje coś takiego. Wchodzi Kaśka i Baśka, wchodzą do toalety.
Widzieliście to zdarzenie? No, wcale nie musiało do niego dojść. No po co ten pośpiech?
No i znowu się ten pan pojawił.
Niewinnie wyglądające słodycze, naklejki, soczki, rozdawane wam przez obce wam osoby, mogą zawierać w sobie narkotyki. Karol, pozwól do mnie. I co? Miałeś ochotę przyjąć tę łakocie, tak? Czy ty wiesz, że od tej decyzji może nie być odwrotu? Czy wyobrażasz sobie, że w tych oto niewinnie wyglądających słodyczach mogą być narkotyki? Nie możecie zmarnować sobie ani dzieciństwa, ani dorosłego życia. Nigdy nie przyjmujcie nic od obcych ludzi. A teraz wracaj, weź koleżankę i wyrzućcie to wszystko.
Ja bym nie wzięła, bo nie wolno od obcych brać niczego.
Bym zawiadomił policję, że to powiedzmy jakbym wiedział, że tam są narkotyki w tym, to bym zawiadomił policję i bym powiedział, że tam każdemu rozdaje narkotyki w cukierkach, w lizakach. Bym powiedział, że taki jeden chłopak bierze narkotyki, że rozdaje dzieciom.
Byśmy mu odmówili. Byśmy mu odmówili.
Jeśli jest pożar w szkole, trzeba pójść po gaśnicę.
Jeśli zobaczysz, że się w szkole coś pali...
Bohaterem dzisiejszego dnia.
Nie, no na pewno by każdy inny tak postąpił na moim miejscu.
Czyli ja dla ciebie też mam dzisiaj niespodziankę. Dostaniesz pyszny obiad.
A teraz pytania. Pytanie pierwsze. Co oznaczają kolory sygnalizacji świetlnej? Podaj trzy przykłady niebezpiecznych zachowań uczniów w szkole. Jesteście młodymi, fajnymi ludźmi.